Bóg miłosierny niech nam błogosławi. Szczęść Boże, witam Was, drodzy bracia i siostry, z Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Krakowie Łagiewnikach. Witam Was w pierwszym dniu nowego roku. Tą drogą chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne. Nowy rok, który jest właśnie przed nami, te 365 dni, jest wielką tajemnicą. My nie wiemy, co się tam może wydarzyć. Każdy nowy rok zaczynamy właśnie z takim pewnym niepokojem. Często z nowym rokiem wchodzą jakieś nowe przepisy prawne, nie zawsze dla nas korzystne. Martwimy się, czy nie zabraknie nam funduszy na leki, na opłacanie różnych rachunków. Niepokoi nas także sytuacja międzynarodowa, przepychanki, kłótnie, przekręty, zakrywanie prawdy, straszenie. Z pewnością to są powody do niepokoju. W takiej sytuacji chcemy te wszystkie niepokoje i także nasze nadzieje złożyć w Boże dłonie. Przecież wiemy, że to Bóg kieruje światem. Bóg, który nam wysłał na ziemię swojego Syna, który stał się dla nas zbawienia człowiekiem. Ten sam Bóg właśnie działa w Kościele i umacnia nas swoim słowem. 1 stycznia Kościół wspomina w liturgii Maryję Bożą Rodzicielkę. To właśnie też Maryi powinniśmy złożyć wszystkie nasze troski, niepokoje, wszystkie problemy, to, co przeżywamy, bo jak powiedziałem na początku, ten nowy czas jest dla nas zakryty tajemnicą. My nie wiemy, co się wydarzy. Nie wiemy, jak ten rok będzie przebiegać, ale to wszystko, ten cały czas, który przed nami, zwierzmy Bożemu Miłosierdziu, bo tylko w Bożym Miłosierdziu jest jedyna nadzieja dla świata, jedyny ratunek. Życzę Wam w tym nowym roku wiele radości, wiele dobra, zdrowia przede wszystkim i niech Pan Bóg miłosierny Wam wszystkim błogosławi. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.